Nazywam się Ryszard Nowak, jestem sędzią turnieju szachowego, który się dzisiaj w Knurowie w Mosirze odbywa. Jest to turniej szachowy klasyfikacyjny, to znaczy można na nim zdobywać kategorie szachowe. dwudziestu czterech zawodników z Knurowa i innych okolicznych miast przyjechało dzisiaj zagrać w turnieju. Dzisiaj są rozgrywane trzy rundy. Trzy rundy również będą jutro rozgrywane i jutro będzie też wręczenie pucharów i medali dla najlepszych.